No, dzień dobry. No właśnie, mamy Dzień Kobiet. Wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności życzy major dla wspaniałych wszystkich kobiet. A ogółem dla jednej, a sobie barszcz zrobiłem. O, czerwony. No i o, właśnie. No, Krzysztof dzisiaj na Dzień Kobiet to pozbędzie się dwóch samochodów, a będzie miał Opla kombi. A po co jeden i drugi? To, to kombi, ja też miałem tamten kombin, co wcześniej. Granatowy. No, dwa litry.
A ja, a ja, a ja ciemnozielony będę miał.
A będziesz jeździł sobie, a zaraz go rozwalisz znów. No i
Tym Oplem będzie można zajechać na środek.
jakim Oplem?
Moim. Bo on sprawny.
To oni zajadą. Tak to jest właśnie. A wysłałem. A nie, odpie- nie odpowiada. Asia. Zaraz zobaczymy. Jeszcze nie napisałem jeszcze. Jeszcze śpi? O. Posłuchajcie. Asia i major.
Się
Asia się zakochała.
Drugi w Natalii. Piękna miłość, aż nie do wiary.
No Zenek. A Zenek był u nas.
Piękna miłość i tlen pachnąca.
Piękna miłość.
Masa szkola kosztuje
To dla, dla Asi piosenka jest.
I na szkolnej wszyscy zamieszkali.
Na szkolnej wszyscy zamieszkamy. <laughs> Ale super zespół.
Uwierz mi, że z majorem nie będzie ci źle. Ma tysiące na koncie,
Dwa tysiące na koncie.
Czego więcej ty chcesz? Natalio, uwierz mi, że z Krzysztofem nie jest tak źle. Czasem nawali w nachy, ujebany po pachy. Taki chłop to nie grzech.
Taki chłop to nie grzech. Bardzo dobre, pozdrawiam ten zespół cały. To piosenka dzisiaj jest Dzień Kobiet, to wysyłam tą piosenkę dla Asi Basi. No to specjalnie. No widzicie, taką się robi gwiazdą, że zespoły układają.
Uwierz mi, że z majorem nie będzie ci źle. Ma tysiące na koncie, pięć centymetrów na froncie. Czego więcej ty chcesz? Natalio, uwierz mi, że z Krzysztofem nie jest tak źle. Czasem nawali w nachy, ujebany po pachy. Taki chłop to nie grzech. Taki chłop to nie grzech.
No nie dzwoń nigdzie. Ja teraz chyba nagrywam. No nie, ty nie rozumiesz.
Ja tylko patrzę. Ja nie dzwonię.
No bardzo dziękuję dla tego zespołu. I to piosenka była ogółem dla Asi, Basi. Musiałem wyłączyć. Żeby była zadowolona, dzisiaj uśmiechnięta na twarzy. Sobie, niech Asia sobie, niech sobie wyobrazi, jaką ogółem jestem popularną osobą. Bardzo dziękuję dla tego zespołu. Na pewno mogłem puścić, nagrać po prostu dla Asi, Basi tą piosenkę, bo dzisiaj Dzień Kobiet jest
O Jezu.
i gorąco serdecznie ją całuję, żeby zawsze, o, Zenek zaśpiewał, że nie będzie ci ze mną źle. To ogółem. A chciałem powiedzieć, o i w piątek dzwoniłem, nie mogę się dodzwonić, bo mam numer w sprawie tego paszportu. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. A sobie barszcz jeszcze stygnie. Sobie wypiję za zdrowie Asi, żeby była zawsze uśmiechnięta i zadowolona.